Nie można zaprzeczyć, że starożytne cywilizacje czciły tajemnicze istoty o potężnej mocy, które zwali bogami, bogami miłości, bogami oceanów, bogami śmierci. Czy te istoty były tylko wyobrażeniem, a może czymś więcej? W każdym razie były to istoty o potężnej mocy. Część z nich była dość podobna do ludzi, ale część przypominała raczej połączenie ludzi i zwierząt. Dziś skupimy się na istotach mistycznych, które przypominały węże. Kult węży był naprawdę bardzo popularny na całym świecie i kto wie, może dalej jest. Zarówno Egipcjanie, jak i Kreteńczycy czcili węże, podobnie jak Majowie, których jeden z głównych bogów miał być wężem. Ślady kultu węży odnaleziono też na Litwie. W Iraku, a konkretnie Tal al-Ubaid, archeolodzy odkryli nawet figury pół ludzi, pół gadów. Węże utożsamiane były jako istoty uosabiające mądrość i potęgę. Wierzono, że posiadają potężną magiczną moc. Czy jednak w tych wszystkich legendach było coś więcej? Czy kult węży dowodzi, że między ludźmi istniały, a nawet istnieją prawdziwi półludzie, półgady? Tak twierdzi ogrom badaczy U F O, którzy dowodzą, że wśród nas chodzą istoty gadzie, które potrafią zmieniać swój wygląd. Na co dzień wyglądają jak zwykli ludzie, ale tak naprawdę nie są ludźmi. Po cichu próbują przejąć nasz świat, karmiąc się naszą energią i dobrocią. To jednak nie koniec niezwykłych teorii. Przez prawie sto lat w Los Angeles krążyły legendy, że tajemniczy gatunek wysoko rozwiniętych ludzi jaszczurów zbudował kiedyś rozległe podziemia w centrum Los Angeles. Zostało to dodatkowo podsycone, gdy Los Angeles Times opublikował mapę labiryntu pod centrum miasta. Historia wyglądała tak. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku inżynier górniczy George Warren Schaffeld przeprowadził inspekcję podziemnego obszaru w poszukiwaniu złóż ropy, złota i innych cennych materiałów. Podczas poszukiwań odkrył podobno całe podziemne miasto, kształtem przypominające jaszczurkę, sięgające od Parku Elizejskiego, głowa jaszczurki, do dzisiejszej Biblioteki Centralnej, czubek ogona. Artykuł o dziwnej mapie został opublikowany pod nazwiskiem Jen Basket, który pracował jako dziennikarz śledczy dla gazety. Wyjaśnił, że górnik Schaffeld zdołał zmapować obszar dzięki najnowocześniejszej technologii i znalazł ruiny całego podziemnego miasta, według artykułu z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego w Los Angeles Times.
Radio rentgenowskie ujawniło lokalizację jednego z trzech zaginionych miast na wybrzeżu Pacyfiku, lokalnego wykopanego przez ludzi jaszczurów po wielkim zniszczeniu, które miało miejsce około pięć tysięcy lat temu. To legendarne zniszczenie polegało na powstaniu ogromnego języka ognia, który wyszedł z południowego zachodu, niszcząc całe życie na swojej drodze, a ścieżka miała kilkaset mil szerokości. Podziemne miasto zostało wykopane jako środek ucieczki przed przyszłym ogniem. Duże pomieszczenia w kopułach wzgórz nad miastem labiryntów mieściły tysiąc rodzin w stylu wysokich budynków, a w katakumbach przechowywano zapasy żywności i odmiany ziół, by zapewnić pożywienie ludziom gadom przez długi czas. W przeciwieństwie do mrocznych teorii o ludziach gadach, według artykułu te istoty nie są tylko pozaziemską grupą gadów, ale ludźmi, którzy czcili jaszczurka jako symbol długiego życia i układali swój podziemny labirynt w kształcie ulubionego gada. Sheffield był zszokowany, gdy pewnego dnia podczas wykonywania odczytów w pobliżu centrum Los Angeles jego instrumenty pokazały mu coś, co wyglądało na sieć tuneli i komór, które rozciągały się przez większość śródmieścia. Odkrycie sięgało od biblioteki publicznej po Mount Washington i od południowego zachodu do Pasadeny. To, co odkrył, wydawało się być dobrze zaplanowanym podziemnym labiryntem, z dużymi pokojami rozmieszczonymi w różnych punktach i złożami złota w komorach i korytarzach. Schaffeld powiedział, że jego dążenie do zrozumienia jego odkryć doprowadziło go do wodza Zielonego Liścia, Indianina Hopi, w schronisku medycznym w Arizonie. Wódz opowiedział mu o zaginionej cywilizacji zaawansowanych ziemian, znanych jako ludzie jaszczury, których rozwój był niepowtarzalny. Najbardziej zaskakującą rzeczą w tej sprawie jest zapewnienie wodza, że istoty te do budowy tuneli pod miastem używały narzędzi chemicznych, a nie mechanicznych. Lokalne legendy mówią, że około cztery tysiące do pięciu tysięcy lat temu ogromny deszcz meteorów spadł na zachodnie wybrzeże, pokrywając obszar o szerokości setek kilometrów. Tysiące mieszkańców straciło życie, ich uprawy wyniszczone, podobnie jak ich domy zostały zniszczone. Według opowieści gatunek ludzi gadów przestał istnieć, ale istniały dowody, że one nie zostały zniszczone, ale gdzieś się skryły, konkretnie pod ziemią. Schaffeld na podstawie swojego odkrycia stworzył mapę miasta ludzi gadów. Po otrzymaniu pozwolenia na kopanie, grupie badaczy udało się wykopać siedemdziesiąt sześć metrów pod ziemią. Od stycznia do lutego udało im się osiągnąć sto sześć metrów, ale wchodząc w tą fazę, projekt został nagle zatrzymany i porzucony. Po zawieszeniu wykopalisk wszystko stało się tajemnicą. Schaffeld uważał, że labirynt tuneli ma głębokość co najmniej trzystu metrów, a pomieszczenia o powierzchni dwóch i pół kilometra kwadratowego zawierają cenne złote skarby w co najmniej szesnastu miejscach. Istniały pogłoski, że górnikom udało się odnaleźć ludzi gady pod ziemią, ale oni nakazywali im zawsze milczeć i odejść z ich świata.
Zanieczyszczenie Odry. Wypełniła się przepowiednia Baby Wangi. Link do nagrania w opisie. Zanieczyszczenie Odry. Wypełniła się przepowiednia Baby Wangi. Link do nagrania w opisie.